Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam relację z montażu urządzenia do dogrzewania centralnego ogrzewania energią elektryczną. W dużym skrócie jest to grzałka elektryczna trzy kilowatowy i pompa centralnego obiegu GRUNDFOS Alpha jeden. Więcej informacji o częściach, które użyłem do budowy tego układu, znajdziecie w filmie Wspomaganie ogrzewania – sposób na nadwyżki energii z fotowoltaiki. Znajdziecie go w opisie filmu. Na samym początku trzeba znaleźć miejsce, w którym zostanie zamontowany ten układ i wstępnie przymierzyć wszystkie elementy, czy będą pasować, czy będzie możliwość podłączenia się do układu. W moim przypadku muszę podłączyć się do zasilania i do powrotu centralnego ogrzewania. Wszystkie elementy układu na tą chwilę są tylko wkręcone tak, żeby przymierzyć ten układ do instalacji. Jeżeli upewnimy się już, że jest możliwość podłączenia i nie będzie problemów żadnych, wszystkie elementy tego układu zostały skręcone już na szczelnie. Do skręcenia wszystkich złączek na szczelnie została użyta pasta i pakuły. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, jak uszczelniać tego typu połączenia, no to znajdziecie to w innych moich filmach. Podczas skręcania trzeba zwrócić uwagę, w którą stronę wyjścia i wejścia będą ustawione. Chodzi o to, że podczas dokręcania tego typu złączy dochodzimy do takiego momentu, że już dalej nie możemy dokręcić złączki. Jedynym wyjściem jest wycofanie, co może wiązać się z nieszczelnością połączenia gwintowanego. Jeżeli chodzi o pompę obiegową, no to tak jak tutaj widzicie, ona będzie pracować w pionie, dlatego muszę tutaj ten silnik obrócić o dziewięćdziesiąt stopni. Na tą chwilę go zdemontowałem, tak żeby nie uszkodzić tej pompy podczas skręcania i zostanie ona zamontowana na koniec prac. Jeśli planujemy tego typu pracę, że będziemy wcinać się w istniejącą instalację, warto jest na samym początku spuścić wodę z instalacji. Chodzi o to, żeby ta woda cała spłynęła, żeby potem podczas lutowania instalacji właśnie miedzianej woda nie była wewnątrz rur, ponieważ wtedy jest znacznie trudniej nagrzać, a istnieją przypadki, że jeżeli ta woda będzie, no to nie da się poprawnie zlutować takiego złącza. Tak jak tutaj widzicie, podczas przecinania rurki miedzianej nadal w tych rurkach są jeszcze resztki wody. Dlatego do przecinania tej rury została użyta szlifierka kątowa na baterię, ponieważ gdybyśmy używali na przykład szlifierki kątowej na prąd dwieście trzydzieści, no to mogłoby ją zalać wodą i mogłoby nas porazić prądem. Jeżeli chodzi właśnie o ten odcinek rury, no to problem wyglądał w ten sposób, że nie da się tych rurek przesunąć na boki, tak żeby można było włożyć po prostu rurkę z jednej i z drugiej strony do trójnika. Dlatego tutaj w tym miejscu została użyta mufa, ale jest to taka mufa, którą można przesuwać po rurce, że nie ma ona blokady w środku, tak żeby na przykład nie można było tej mufy nasunąć całej na rurkę. No i procedura jest taka, że wkładamy kolano razem z króćcem i potem nasuwamy mufę, tak żeby było wszystko Szczelne. Po przygotowaniu tego układu został on zlutowany. Jest to przyłącze do zasilania. Podobne czynności zostały wykonane na powrocie i tak jak tutaj widzicie, jest to tak jak gdyby taki bypass. Bardzo ważne w tym bypassie jest to, żeby był zawór zwrotny, także jak pracuje inna pompa, czy to układu solarnego, czy gazowego, żeby po prostu nie przepływała ciecz przez ten bypass do tyłu. Dlatego tutaj w tym miejscu na wyjściu został zamontowany zawór zwrotny i nad nim został zamontowany odpowietrznik układu. Jeżeli chodzi o to urządzenie, które zostało dołożone do centralnego ogrzewania, no to od czasu do czasu trzeba mieć dostęp do grzałki i do pompy. Dlatego na wejściu i na wyjściu tego układu zostały zamontowane dwa zawory. Chodzi o to, żeby je odciąć, spuścić tylko tyle cieczy, ile znajduje się właśnie w tym układzie odciętym i możemy wymienić sobie pompę, wymienić sobie grzałkę. Bez tych zaworów trzeba byłoby spuścić wodę z całego układu centralnego ogrzewania. Często w układach centralnego ogrzewania mamy nie czystą wodę, tylko wodę z inhibitorem, no i dodatkowo jest więcej pracy. Jeżeli chodzi o to miejsce, gdzie będzie zamontowana pompa na powrocie, no to jest to taki kombinowany śrubunek razem z zaworem. Jeżeli chodzi o montaż, no to jest on bardzo prosty. Zakładamy nakrętkę, pierścień uszczelniający i skręcamy. Po montażu wszystkiego już mamy pewne, jak ta pompa będzie zamontowana, ponieważ korpus już jest w układzie. No i teraz muszę zamontować pompę tak, żeby kabel zwisał w dół i wszystkie opisy na pompie były ustawione poprawnie, czyli nie pionowo, nie do góry nogami, tylko tak jak tutaj widzicie na filmie. Jeżeli chodzi o ten film, no to był to montaż mechaniczny. Zarówno grzałka, jak i pompa musi zostać podłączona do prądu, dlatego muszę tutaj zbudować taki układ, który będzie sterował tym układem oraz grzałką w zasobniku ciepłej wody użytkowej. No i jeżeli chodzi o ten układ, no to plan jest taki, że jeżeli dostanę tą pierwszą fakturę od dostawcy energii elektrycznej, no to będzie w niej napisane, jaka jest nadwyżka zgromadzonych środków, które muszę zużyć w przeciągu roku. Dlatego świetnie się składa, ponieważ od nowego roku będzie podwyżka gazu, no i będę chciał właśnie zamiast gazu zużywać właśnie tą nadwyżkę energii, która została wyprodukowana z fotowoltaiki. To tyle w tym filmiku. Ja zapraszam Was na film, jakich części użyję do rozbudowy instalacji fotowoltaicznej. Cześć!